Witajcie w serii Piątkowe Piątki, w serii, w której omawiamy różne tematy w pięciu punktach. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć krótko o pięciu kostiumach, które zaczęłam, a z jakiegoś powodu w trakcie pracy porzuciłam. Ja jestem Iya, a to kanał Wi Cosplay. Jednym z takich kostiumów, które robiłam naprawdę bardzo dawno temu, to były totalne moje początki, był to kostium z serii bardzo, szczerze mówiąc, nieznanej, bo chyba nie spotkałam nikogo, kto by ją obejrzał. Jest to seria Neo Angelic Abyss i był tam taki koleś, który nazywał się Rayne. No i był to kostium robiony w czasach, kiedy między innymi nie było zbyt dużego dostępu do peruk, więc mieliśmy do dyspozycji takie odpustowe party boxy. No i moje, mój poziom szycia był dosyć mizerny. Dużo kombinowałam właśnie z ubraniami z Ciucholandu, a niestety w tym kostiumie nie wszystko dało się tak zrobić, więc y, udało mi się skompletować perukę, bo on ma takie czerwone włosy, miał takie trzy białe pasemka i udało mi się to właśnie zrobić na zasadzie, że dostałam takiego krótkiego czerwonego partyboxa, gdzieś tam miałam jakieś włosie z starego białego partyboxa, więc to zrobiłam pasemka, doczepiłam. Z wiga wtedy byłam nieziemsko zadowolona. Do tego zrobiłam rękawiczkę, jedną, bo typ ma, teraz nie pamiętam, czy miał dwie różne rękawiczki, czy tylko jedną miał, ale zrobiłam taką czerwoną rękawiczkę, z której byłam też nieziemsko dumna, bo to była moja pierwsza rękawiczka, na szczęście bez palców, więc jakby to ułatwiało sprawę. Do tego zrobiłam sobie obróżkę i pamiętam, że to była obroża z tasiemki satynowej i na nią nakleiłam takie kółeczka owalne, również satynowej. To były wycięte właśnie z satynowej tasiemki i przypalone po brzegach, więc nie było to mistrzostwo świata, ale jak to tak pamiętam, to wcale nie wyglądało tak źle, jak mogło to wyglądać, więc myślę, że całkiem spoko na tamte czasy. I do tego miałam bluzkę, którą miał pod kurteczką, taką zieloną i kupiłam sobie właśnie gotową w Ciucholandzie i miałam taki zamiar, żeby ją rozciąć i przewlekać sznureczki, bo on miał właśnie, właśnie takie wiązania na bokach tej bluzki. No i potem miało przyjść reszta, miałam robić ten, tą skórzaną kurtkę, która miała być naprawdę nieziemskim wtedy wyzwaniem. Miałam robić spodnie, tam miał jeszcze broń, ale grupka, z którą miałam robić ten kostium, wysypała się szybciej niż ja zrobiłam te wszystkie elementy i niestety straciłam wtedy zapał i cały ten kostium poszedł w odstawkę. Drugi kostium również z takich dawnych, dawnych lat. To były czasy, kiedy to anime było naprawdę mega popularne. Teraz dużo osób je zna, ale już nie ma takiego hype'u na to. Mam tutaj na myśli Kyoya z Ouran High School Host Club. Jeszcze pamiętam całą nazwę, zazwyczaj miałam problem z takimi długimi nazwami. No i na niego miałam naprawdę dużo, bo miałam perukę, co prawda party boxa, bo to były te czasy, ale ten party box był całkiem, całkiem okej na zdjęciach. Więc miałam takiego party boxa, miałam okulary, miałam koszulę, oczywiście z Ciucholandu, nie szyłam takich rzeczy w ogóle. Miałam spodnie również właśnie gotowe z Ciucholandu. Miałam krawat, który zrobiłam sama, to już było super, zrobiłam sama krawat. Zrobiłam y, Herb, który powinien być na piersi marynarki. Wyszywałam go ręcznie i pamiętam, że wyszywałam go naprawdę długo i wyglądał super. Bardzo go lubiłam, byłam bardzo zadowolona z efektu. Zrobiłam nawet zdjęcia właśnie w tym stroju. Gdzieś tam może te zdjęcia wędrowały jeszcze po necie. Nie wiem, czy w tej chwili gdziekolwiek one są. Wiem, że kiedyś na jakieś właśnie może stare Facebooki czy jakieś inne socjalki może wrzucałam. Tylko że kostium nigdy nie został skończony, bo została mi do skończenia tak naprawdę marynarka. Czyli coś, co jest najważniejszą częścią tego kostiumu, bo w sumie ta marynarka robiła robotę. I po prostu mnie przerosła. Nigdy nie doszło do momentu, w której bym kupiła w ogóle tkaninę na tą marynarkę i zrobiłam sobie zdjęcia tylko i wyłącznie w takiej biedniejszej wersji, bez tej marynarki. No i w sumie mogę powiedzieć, że to nie był skończony cosplay, więc został porzucony i to w takim dosyć solidnym postępie pracy, bo gdybym zrobiła tą marynarkę, miałabym totalnie pełny cosplay. Trzeci kostium był totalnie robiony na zasadzie momentalnego hype'u. Jak byłam w kinie na Zootopii, totalnie zakochałam się w tych bohaterach i bardzo, bardzo chciałam zrobić Judy. No i pierwsza okazja, jaka się złożyła, to był festnik, który organizowaliśmy w Rudzie Śląskiej. Miała być to właśnie taka impreza a la festyn z klimatami fantastyki. I chciałam mieć coś wygodnego przy okazji, żeby po tym festniku się poruszać, no bo wiadomo, że jak się to organizowało, pilnowało się tego wszystkiego, to też trzeba było mieć jakąś tam wygodę. No i zrobiłam taką instantową wersję Judy. Kupiłam perukę, taką już z myślą o takiej finalnej Judy. Miałam kupioną gotową koszulę, też gdzieś dorwaną w Ciucholandzie, yy, zwykłe dżinsy i do tego z pianki zrobiłam sobie pancerz, który gdybym go lepiej wykończyła, to finalnie mógłby być tym jakby odpowiednim pancerzem. No i odznakę Judy, która na tym pancerzu była również z pianki. I w tej wersji właśnie byłam na tym festniku, mieliśmy tam tylko jakieś selfiacze i potem mieliśmy z Wojtkiem w ogóle robić y, pełne kostiumy, ale w sumie to potem zaczęło przybywać tyle innych cosplanów, że kiedy już zrobiliśmy te instanty, ja zrobiłam tą Judy, to już trochę zapał mi minął, już minął trochę hype i po prostu odstawiłam ten cosplan całkowicie na bok, uznałam, że po prostu zakończę przygodę z tym kostiumem na tym instancie. I teraz powiem Wam o kostiumie, o którym prawdopodobnie nikt nie wie, bo nigdy o nim nigdzie nie pisałam. Miał być też taki pół żartem, pół serio, plus do tego nieco okazyjnie i miałam do niego włożyć dużo serduszka i Photoshopa. I miał to być kostium plażowej Asuny w wersji bikini. Ona tam w tym kostiumie ma jakby tą górę, czy tam biustonosz, yy, wiadomo, majtki z bikini i do tego miała po prostu taką, to się jakoś profesjonalnie nazywa, ale jestem totalnie niemodowa, więc nie mam pojęcia, jak to się nazywa, ale taką chustę, którą ma przed, przywiązaną w pasie, więc jakby całe nogi w tym kostiumie były raczej zasłonięte właśnie tą szarko, szarfą, tą, tą chustą. E, no i mieliśmy sobie właśnie zrobić jakieś zdjęcia na plaży, miałam też piłkę plażową kupioną, wiga na Asunę już miałam po prostu z poprzednich kostiumów. No i chciałam zrobić właśnie coś takiego nietypowego, tylko że kupiłam tkaniny, kupiłam wszystko, wymiękłam, bo mi nie wyszedł stanik. Naprawdę. Wymiękłam przy tym kostiumie tylko i wyłącznie z tego powodu, że nie wyszedł mi stanik. Wszystko wyglądało przez to bardzo źle, no bo jeżeli kostium składa się <laughs> praktycznie tylko z tego stanika i majtek i już ci stanik nie wychodzi, no nie za bardzo chcesz brnąć w to dalej. I ja właśnie tak miałam, że stwierdziłam, że chyba ten pomysł nie jest jednak wart zachodu, żebym tyle krwi sobie napsuła właśnie przez to, że bardzo denerwuje mnie stanik, więc zrezygnowałam całkowicie z tego planu. No i ostatni kostium, o którym Wam powiem, miał nawet swoją premierę sceniczną, mimo że nie był nigdy skończony, a postać do dzisiaj w jakimś sensie mam w serduszku i bardzo ją kocham i kiedyś bardzo, bardzo dobrze czułam się w tym kostiumie. Jest to postać Luka Ainswortha, tudzież Luka Ainsuasu, jak to mówią w anime, z Seiken no Blacksmith. I miałam na niego właśnie perukę z dopinką. Sama kompletowałam tą perukę z dopinką, więc jakby kolory się lekko nie zgadzały, bo pamiętam, że to też były party boxy, ale to wtedy nie miało dla mnie żadnego znaczenia. Miałam zrobioną koszulę i byłam tak dumna z tej koszuli, bo była to moja pierwsza, pierwsza uszyta przeze mnie koszula. Więc byłam z niej tak dumna. Do dzisiaj uważam, że była super i jedyne, co bym w niej poprawiła, to to, że zbyt dużą dziurę wycięłam na szyję, więc za bardzo sterczał mi y, żabot, kołnierz, nie wiem jak to nazwać, a powinien być bliżej przy szyi. I tak naprawdę to była jedyna rzecz, która mi w tym, tej koszuli przeszkadzała. Do tego miałam spodnie y, pożyczone od mojej mamy, bo akurat miała generalnie takie granatowe spodnie i w sumie na tym bazowałam, że bo granatowe spodnie to po co robić, skoro mam. Buty, no wtedy to się za bardzo butami nie przejmowałam, więc po prostu były jakiekolwiek. I na tym był koniec kostiumu. Bardzo lubiłam ten kostium, <laughs> mimo tego. Tą postać w ogóle bardzo wtedy lubiłam. No i na jednym konwencie B, na tym samym, w którym byłam jako Marion z Shaman Kinga, miałam mieć ten występ właśnie w tym kostiumie, tylko pomylili nam podkłady, więc mojego, mój podkład do tego występu z Luke'iem po prostu zgubili. Znalazł się później, kiedy już byłam w drugim kostiumie, więc nie wracałam do niego, więc jakby wyszłam w nim na scenę, ale występ się nie odbył, bo puścili mi zły podkład, ja tylko powiedziałam, że to nie ten podkład, I, i tyle. Więc można powiedzieć, że miał premierę sceniczną, mimo że nie był nigdy skończony. No i dlaczego uważam go za nieskończony? No niby występuje w anime scena, w której on jest w tym w takim jakby cosplayu, e, ma takie ubranka, bo to są jego jakby codzienne ciuchy. On nie, na co dzień nie nosi pelerynki, on na co dzień nie ma przy sobie katany, na co dzień nie ma y, tam ochraniaczy, które on tam miał. To był jego strój podomowy i ja wychodziłam wtedy z takiego założenia, ale teraz z biegiem czasu uważam, że ten kostium nie był do końca skończony, bo wtedy ja autentycznie chciałam mieć pełny ten kostium. Tylko w którymś momencie stwierdziłam, że są rzeczy, które mnie przerastają, więc ich nie zrobię i zatrzymam się na tym po prostu bazowym. Aczkolwiek jak tak sobie myślę, to może bym jeszcze kiedyś zrobiła tą postać, bo naprawdę bardzo ją lubię. I teraz spokojnie mogłabym wykonać te wszystkie rzeczy, które on miał, w tym między innymi katanę, która jest dla niego bardzo ważna, a wtedy miałam katanę, taką z targu. Nie, nawet nie z targu, to była kupiona gdzieś jako ozdobna z Zakopanem, czy jakiejś wycieczce, czy coś. Więc miałam taką, nawet metalowa była, tylko w ogóle nie pasowała do postaci, nie? Po prostu miałam katanę i wtedy cieszyłam się, że mam katanę. A w tej chwili bym, no, zrobiła to dużo lepiej i przede wszystkim zrobiłabym pełny ten cosplay. No szkoda takich planów. I to by było na tyle w tym filmie, kochani. Jeżeli Wy macie jakieś kostiumy, które zaczęliście i w trakcie jednak z jakiegoś powodu odpuściliście, to opowiedzcie swoją historię w komentarzu. My już widzimy się w kolejnym filmiku i pamiętajcie, żeby nas śledzić na naszych grupach, na Facebooku, na grupce facebookowej czy Instagramie. Do zobaczenia i pa pa!